Kłaniam się, tutaj Bartek Szemraj ze Strefy Przemian, a dzisiaj będę mówił o wątrobie. Powiem o tym, jakie są najczęstsze i najgroźniejsze objawy tego, że nasza wątroba źle funkcjonuje albo po prostu jest chora. Powiem o tym, jakie są funkcje wątroby, o których niewiele osób niestety wie i to, co najważniejsze, powiem z jednej strony, czego koniecznie unikać, jeżeli ktoś chce zadbać o swoją wątrobę, a z drugiej strony, co koniecznie wdrożyć, żeby ta wątroba funkcjonowała jak najlepiej. Serdecznie zapraszam. To po kolei. Najpierw zadaję pytanie, pamiętajcie, odpowiadacie na nie w komentarzach. I teraz uwaga, osoba, która odpowie prawidłowo, albo spośród osób, które odpowiedzą prawidłowo, wylosuje jedną, która dostanie dowolnego naszego e-booka ze strony strefaprzemian.pl. Może być z przepisami, może być o poście przerywanym, może być o jedzeniu emocjonalnym, o Hashimoto. Jaki sobie ta osoba wybierze, taki dokładnie dostanie. Pytanie brzmi, uwaga, myślę, że jest dzisiaj łatwiejsze. Po której stronie naszego podbrzusza jest bardziej wątroba? Czy po prawej, czy po lewej? Piszcie w komentarzach, po prawej czy po lewej. I jeszcze raz mówię, osoba, która prawidłowo odpowie, spośród tych osób wylosuję jedną, która dostaje e-booka, także warto napisać ten komentarz. I jak zawsze, przed tym jak już przejdę do konkretów, dziękuję wszystkim, którzy mnie wspierają poprzez subskrypcję, poprzez dołączanie do Strefy Przemian, kupowanie naszych produktów. Dzięki Wam coraz szybciej się rozwijamy i robimy coraz lepszą robotę. Osoby, które jeszcze mnie nie subskrybują, mam nadzieję, że zaraz to zrobią. Na przykład teraz możecie kliknąć subskrybuj, to mi bardzo pomoże się rozwijać, albo obejrzą ten film i sami wtedy jeszcze bardziej zdecydują, czy warto, czy nie warto wspierać ten kanał. Spójrzcie teraz na liczbę subskrybentów i myślę, że ta liczba Wam coś jednak powie. Jeżeli chodzi o naszą wątrobę, to jest jeden z absolutnie najważniejszych narządów naszego ciała, biorący udział w wielu bardzo ważnych funkcjach. Ja teraz powiem oczywiście o tych absolutnie najważniejszych, o których każdy powinien wiedzieć, a niekoniecznie każdy niestety wie. Uważam, że po mózgu i po jelitach wątroba jest naszym numer 3 najważniejszym organem. Oczywiście tutaj nie ma co za bardzo tego priorytetyzować, bo każdy organ jest bardzo istotny, ale wątroba, mówię, jest mega, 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 mega ważna, więc teraz uwaga, skupiamy się. Jeżeli chodzi o funkcję wątroby, większość osób kojarzy wątrobę z tym, że jak ktoś pije alkohol, to potem go wątroba boli. No to jeżeli go wątroba boli, to znaczy, że coś tam się dzieje z tym alkoholem. I jest to całkiem niezły tok myślenia, dlatego że wątroba neutralizuje i metabolizuje tak naprawdę działanie alkoholu. To, co jest mega istotne, to też wątroba będzie działała podobnie na leki, na przykład te niesteroidowe przeciwzapalne, czyli tak zwane NLPZ-y. To też będzie ją bardzo mocno obciążało, ale o tym będę mówił na końcu filmu, więc koniecznie oglądaj go do końca. Tak samo na wszystkie substancje, które są toksyczne, one praktycznie wszystkie będą miały do czynienia z naszą wątrobą, więc to jest mega istotne, żebyśmy dbali o to, żeby ona była w jak najlepszej kondycji, bo im lepsza kondycja wątroby, tym my będziemy lepiej się czuć i lepiej funkcjonować. Kolejna ważna funkcja, neutralizuje toksyny, więc znowu te wszystkie substancje, które mogą nam szkodzić, do wątroby one trafiają i nasza wątroba sobie już z nimi będzie próbowała możliwie najlepiej poradzić. To, co jest problemem w tych czasach, to jest to, że nasza wątroba nigdy w całej historii tego świata nie dostawała tak po tyłku jak teraz. Mamy w produktach, które nas otaczają, w produktach, które na co dzień jemy, w środowisku, które nas otacza, tyle chemii, tyle substancji toksycznych, tyle substancji, które są totalnie nowe dla naszego organizmu, z którymi wątroba sobie musi poradzić, że niestety nigdy nasza wątroba nie miała tak ciężkiego zadania jak teraz. No bo wiecie, jakby nasz organizm jest dostosowany do tego przez setki tysięcy, a nawet niektórzy mówią miliony lat istnienia człowieka, że je naturalne rzeczy i z nimi sobie radzi. W ostatnich dziesięcioleciach jest tak, że jemy dużo jednak rzeczy, które zostały wymyślone właśnie na przestrzeni tych dziesięcioleci i niestety nasza wątroba nie do końca wie, jak sobie z nimi radzić. Dlatego też między innymi jest tyle problemów ze zdrowiem i tyle problemów właśnie z naszą wątrobą, bo nasza wątroba dostaje substancję, której totalnie nie zna, czasami sobie z nią poradzi, czasami sobie z nią nie poradzi i wtedy się pojawia większy problem. Wtedy nasz cały organizm musi się tym zająć, mówiąc tak trochę bardziej w przenośni. Więc nasza wątroba ma mega ciężkie zadanie i bardzo Was proszę, skupcie się na tym, żeby ona miała jak najłatwiej, a nie jak najtrudniej. Kolejna ważna rzecz, produkcja żółci, czyli tego, co tak naprawdę będzie w dużej mierze pomagało nam w odpowiednim trawieniu tłuszczów. I teraz dam jedną bardzo fajną wskazówkę, znaczy tak potem dam fajną wskazówkę, bo nie wszystkie tłuszcze potrzebują żółci do trawienia. O tym, jakie to tłuszcze, a powiem zaraz. Pamiętajcie jeszcze o tym, jako ostatnia rzecz, jeżeli chodzi o funkcję, ona magazynuje też i na przykład osoby, które jedzą trochę więcej cukru, glukozy albo fruktozy tutaj szczególnie, wątroba też ją może magazynować w postaci glikogenu wątrobowego. Więc to jest kolejny jakby nasz taki magazyn, z którego możemy czerpać ewentualnie energię w postaci cukru, tutaj będzie fruktoza bardziej, w momencie, kiedy na przykład tego nie będzie na odpowiednim poziomie. Więc ogólnie rzecz biorąc, nasza wątroba jest takim trochę filtratorem i pełni okrutnie ważną funkcję, więc teraz jeżeli przejdę na koniec do tego, co z tym robić, to sobie to koniecznie zapiszcie i wdrażajcie. Jeżeli chodzi o choroby, te, które są najczęstsze, to będzie niealkoholowe stłuszczenie wątroby i alkoholowe stłuszczenie wątroby, to będzie WZW typu B, typu C, czyli wirusowe zapalenie wątroby typu BC. To, co coraz więcej osób niestety ma wykrywane, to też autoimmunologiczne zapalenie wątroby, czyli sytuacja, w której nasz organizm atakuje sam własną wątrobę. To jest straszne właśnie w tych chorobach autoimmunologicznych, typu właśnie tak jak ja mam Hashimoto, tak niektórzy mają właśnie to autoimmunologiczne zapalenie wątroby i wtedy ich organizm może w jakimś stopniu sam atakować swoją wątrobę.
Więc znowu mówię, bardzo, bardzo ważny film i nie ma co go bagatelizować, tylko właśnie trzeba się wsłuchać i wdrożyć to, co za chwilę powiem, bo teraz będę mówił o objawach, a potem już o tym, co konkretnie należy z tym robić. Pamiętajcie znowu to, co nagrałem o jelitach, że fajnie znać objawy, że tutaj jak mamy to, to mogą być chore jelita, ale dalej kluczem jest to, co my z tym zrobimy. Więc ja teraz przechodzimy sobie teraz hop do objawów. Ogólnie rzecz biorąc będzie ich 5, bo to jest takich 5 typowych. Pierwszy to są żółte oczy i skóra. To bardzo dużo osób mi zarzuca, że ja na przykład mam żółte oczy. Mam wątrobę badaną co rok, od naprawdę nie pamiętam kiedy, od dziesiątek lat zaraz powiem. Z moją wątrobą jest wszystko ok, także tutaj taką mam po prostu urodę. Tak niektórzy mają, że tak jak ja mają tutaj trochę jednak bardziej takie ciemne, ciemne oczy. Także ja jestem w 100% zdrowy, ale jak osoba ma bardzo żółte oczy, czyli chodzi mi tutaj o gałki oczne, to koniecznie powinna zrobić badania. O tym, jakie zrobić badania, też za chwilę powiem. Kolejny sygnał, że twoja wątroba działa nie tak, jest krwawy stolec. To jest też już bardzo ważny objaw, z którym uważam, że od razu trzeba się zgłosić do lekarza albo przynajmniej zrobić badania. Trzeci objaw to będą ciągłe zmiany nastroju, aczkolwiek tutaj zmiany nastroju można podporządkować pod wiele, wiele rzeczy, więc ciężko będzie akurat się kapnąć, że to jest akurat kwestia wątroby. Następna rzecz to będzie powiększony żołądek. Tutaj znowu, jeżeli nasza wątroba nie będzie działała dobrze, to też może wpływać na pozostałe elementy naszego układu pokarmowego. I ostatni punkt znowu nie jest oczywisty, to są zaburzenia poznawcze, ale tutaj znowu może się dużo rzeczy jakby wkomponować w to, że będą zaburzenia poznawcze, czyli dużo może na to czynników wpływać. Więc to, co już jest takie oczywiste, że coś jest nie tak z wątrobą, to moim zdaniem jednak będą te krwawe stolce, aczkolwiek tutaj też mogą być problemy z jelitami i zżółknięte oczy. To będzie tak naprawdę główny powód, dla którego już będziesz wiedzieć, już trochę wtedy jest za późno, albo jest już może nie za późno, jest późno na to, żeby tą wątrobę badać. Teraz jeśli chodzi o badania wątroby, czyli kolejny punkt w sumie, to pamiętajcie, że koniecznie trzeba zrobić to USG. Bardzo mało osób robi USG wątroby, bardzo polecam je zrobić. Kolejna kwestia, czyli panel wątrobowy, czyli ASPAT, ALAT. Tutaj podstawowe badania od wielu lat, one bardzo dobrze się sprawdzają, więc raz na rok zdecydowanie, standardowo polecam je wykonać, żeby zobaczyć, co się dzieje z naszą wątrobą. Ewentualnie jak macie podejrzenia chorób autoimmunologicznych, no to wtedy jeszcze bardzo, bardzo polecam zrobić przy okazji tarczycę. A to już mówiłem w swoim innym filmie na temat jelit, na temat Hashimoto, tylko teraz w skrócie przypomnę, robi się TSH, FT3, FT4 i przeciwciała anty-TPO i anty-TG, które właśnie będą ewentualnie świadczyły o tym, że ktoś ma chorobę autoimmunologiczną. No dobra, załóżmy, że to już mamy teorię za sobą, teraz już przejdźmy do tego, co najważniejsze, czyli do praktyki, bo pewnie dużo osób może nawet wie o tym, co powiedziałem do tej pory, tylko teraz co z tym należy robić. Więc teraz powiem o rzeczach, które koniecznie trzeba wykluczyć albo poprawić. Po pierwsze, alkohol. Nie ma nic, co bardziej będzie szkodziło na naszą wątrobę, tak mi się przynajmniej wydaje, niż alkohol. Więc im mniej go pijecie, tym lepiej dla waszej wątroby. Punkt drugi. Uwaga, nadwaga i otyłość.
To jest jeden z czynników, który bardzo mocno negatywnie działa na waszą wątrobę. Więc to jest bardzo ważny powód, dla którego osoby, które mają nadwagę lub otyłość, powinny schudnąć. To, żeby działała właśnie prawidłowo wasza wątroba. Bo im dłużej wasza nadwaga i otyłość się utrzymują, tym dłużej to działa negatywnie na waszą wątrobę, tym większe prawdopodobieństwo w kolejnych latach, że coś się jednak będzie z nią złego działało. To nie jest kwestia losu, to jest kwestia wyborów i kwestia tego, że jak o coś nie dbacie, to z czasem niestety to się może zepsuć. Następna kwestia, rafinowany cukier, czyli znowu to jest troszeczkę powiązane z tym, że nasz organizm trochę nie za bardzo wie, jak ma sobie z tym efektywnie radzić. Robi oczywiście nasz organizm zawsze co może, żeby sobie z tym poradzić, ale bardzo negatywnie to będzie wpływało właśnie na naszą wątrobę, szczególnie tutaj przetworzona fruktoza, która totalnie robi dewastację z naszej wątroby i bardzo często będzie to się wiązało właśnie ze stłuszczeniem wątroby, więc tutaj bardzo, bardzo uważajcie, tutaj najczęściej to występuje w słodyczach, które niestety jemy na potęgę. Przedostatni punkt, czyli chemia w jedzeniu. Nasza wątroba najmocniej spośród wszystkich elementów naszego układu pokarmowego dostaje po tyłku, przez to, że tej chemii jest tyle, szczególnie tak naprawdę jest jej coraz więcej na przestrzeni lat, a dzieje się to od kilkudziesięciu lat, więc niestety ciężkie czasy dla naszej wątroby, więc tym bardziej, jeżeli macie świadomość tego, co jecie, a mam nadzieję, że oglądając moje filmy macie coraz większą tego świadomość, będziecie starać się jednak wybierać te produkty, które są mniej przetworzone, które mają krótszy skład, które są bardziej po prostu naturalne. Im coś jest bardziej przetworzone i ma większy skład, tym gorzej dla waszej wątroby. I ostatni punkt to będą antybiotyki i NLPZ-y, czyli niesteroidowe leki przeciwzapalne. Oczywiście są też inne leki, które negatywnie działają, tylko antybiotyki i właśnie te NLPZ-y robią największe spustoszenie w naszej wątrobie, więc jak ktoś dostaje antybiotyk, to konsultujcie to bardzo mocno z lekarzem, niech to będzie jak najbardziej świadoma decyzja, bo antybiotyk będzie niszczył bardzo mocno wątrobę, będzie niszczył całą naszą florę jelitową, więc jak już go dajemy, to żeby to było naprawdę bardzo mocno uargumentowane, bo w przypadkach, kiedy to nie jest argumentowane, to ten antybiotyk może zrobić więcej złego niż dobrego. To jest bardzo, bardzo istotna kwestia. No dobra, powiedzieliśmy sobie o tym teraz, czego nie robić, to teraz przejdźmy może do tego, co robić, żeby nasza wątroba jak najlepiej funkcjonowała. To, co będzie bardzo nam pomagało naszej wątrobie szczególnie, to jest tak: po pierwsze, picie dużej ilości wody. Po drugie, spożywanie wątróbki, czyli podroby. Tak naprawdę będzie bardzo łatwe do zapamiętania. Nasza wątroba bardzo lubi wątróbkę, którą będziemy jeść właśnie z pożywienia. Więc jak ktoś nie lubi wątróbki, okej, na przykład tak jak ja, tu pojawia się problem, no bo jak tą wątróbkę zjeść? Jeżeli ktoś ma wątrobę w złym stanie, to uważam, że jednak mimo wszystko trzeba pomyśleć o tym, że robię to dla swojego zdrowia i tę wątróbkę zjeść w najprostszy sposób, na przykład lekko ją podsmażyć z cebulą. Ale tutaj wchodzi znowu element smażenia, więc moi drodzy, smażenie będzie źle działało na naszą wątrobę, bo smażenie będzie w pewnym stopniu działało negatywnie na pożywienie, które będzie bardziej przetworzone, które właśnie nasza wątroba nie chce albo będzie miała dużo trudniej sobie radzić. Więc znowu, jeżeli coś smażycie, to na lekkim ogniu tak zwanym i tak, żeby to nie było przypalone, tylko żeby było po prostu bardzo delikatne, objęte obróbką termiczną, że tak to ładnie, ładnie ujmę. Więc uważajcie na smażenie. Możecie sobie wątróbkę oczywiście podsmażyć, tylko delikatnie, ok? Tak, żeby zmieniła barwę i była po prostu gotowa do spożycia i wtedy sobie ją jecie. Raz na 2-3 dni. Uważam, że to będzie jak najbardziej wystarczające i zobaczycie, że od razu poczujecie dużo, dużo lepiej, że wasza wątroba funkcjonuje. Następna rzecz to olej z ostropestu. Również może bardzo dobrze wpływać na naszą wątrobę. Możecie na przykład sobie go dodawać do sałatek. To będzie dużo łatwiejsze do zjedzenia. A dla osób, które nie mają w ogóle żadnego z tym problemu, uważam, że jak najbardziej mogą sobie na przykład łyżkę wypić, to też będzie na naszą wątrobę bardzo dobrze działało. Następna kwestia to oczywiście błonnik. Tutaj ja mam trochę z praktyki jednak mieszane zdanie, dlatego że dużo osób źle toleruje błonnik. Więc znowu do pewnego stopnia błonnik nam pomaga, od pewnego stopnia może nam przeszkadzać. Jeżeli chodzi o sam błonnik, można go troszeczkę zwiększyć u osób, które tę wątrobę mają w słabym stanie, aczkolwiek bardzo proszę, pilnujcie i sprawdzajcie, jak się czujecie. Jeżeli czujecie się po większej ilości błonnika źle, to nie musicie go zwiększać. To, co wymienię do tej pory, może dużo lepiej po prostu zadziałać, a może mieć dużo mniej negatywnych skutków. Kolejna kwestia, wprowadź dobrej jakości, nieprzetworzone tłuszcze, to będzie bardzo ważne. I teraz to, co już wspomniałem na początku mojego filmu, nie wszystkie tłuszcze potrzebują żółci, która jest produkowana w wątrobie, do trawienia. Mamy olej kokosowy, który nie potrzebuje żółci do trawienia. To jest mega istotna kwestia, więc jeżeli chcecie dać odpocząć swojej wątrobie, to wprowadźcie post przerywany, a oprócz tego wprowadźcie właśnie tłuszcz kokosowy, który da jeszcze bardziej odpocząć naszej wątrobie, bo nie będzie musiała się zajmować produkcją takiej ilości żółci. To jest coś, o czym na 99% osób nie wie. Bardzo proszę dzielić się tą informacją. I ostatni punkt, muszę o tym powiedzieć, unikajcie przetworzonego jedzenia. Jeszcze raz mówię, czyli unikacie jedzenia, które jest przetworzone, które ma długi skład, które jest mocno wysmażone. Jakby to jest to, co bardzo źle wpływa na naszą wątrobę, więc jecie jak najbardziej naturalne rzeczy, po prostu. Jeżeli oczywiście chcecie sobie sprawdzić, co macie takiego naturalnego jeść, no to znowu zapraszam na strefaprzemian.pl, rejestrujecie się w 10 sekund i macie dostęp do bezpłatnych przepisów i jadłospisu. Możecie sobie sprawdzić, co my tam proponujemy i gwarantuję wam, że dużo lepiej się po tym jedzeniu poczujecie. Tam macie na start dietę niskowęglowodanową i zobaczycie sobie naprawdę bardzo fajne i proste przepisy. No dobra, tyle ode mnie. Mam nadzieję, że ten cały film wam pomoże zadbać o swoją wątrobę. Jeżeli kogoś nie boli wątroba, to nie znaczy, że ma o nią nie dbać. Jakby pamiętajcie o prewencji. Im będziecie dłużej o siebie dbać, tym będziecie dłużej funkcjonować w lepszym zdrowiu, w lepszej jakości życia będziecie mieli. Dlatego warto to robić. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, Bardzo proszę piszcie na kontakt strefaprzemian.pl, a tam porozmawiamy i na pewno znajdziemy jakieś fajne rozwiązanie. Jeżeli potrzebujecie więcej wsparcia, personalizacji, no to oczywiście kompleksowa opieka w strefie przemian, czyli dostajecie kontakt do ekspertów, e-booki, dostajecie kurs, dostajecie dostęp do kilkuset przepisów, spersonalizowane treningi, pełnometrażowe treningi, wszystko, czego potrzebujecie do tego, żeby robić progres, mieć lepsze zdrowie, lepszy wygląd, lepsze samopoczucie, więcej energii i tak dalej. Oczywiście nasza grupa Pomagamy w odchudzaniu bez hejtu i kompleksów, tam jest prawie 50 tysięcy osób, które się wspiera, inspiruje, motywuje, więc koniecznie tam dołączajcie, bo z kim przystajesz, takim się stajesz. Jeszcze raz przypominam, bezpłatne menu strefaprzemian.pl, rejestrujesz się w 10 sekund i tam wchodzisz w kulinaria i ten dostęp po prostu masz. Po prostu bezpłatnie możesz sobie przetestować. Ostatnia rzecz, odpowiadam na pytanie, po której stronie jest nasza wątroba naszego podbrzusza, czy po lewej, czy po prawej? Oczywiście jest bardziej po prawej stronie naszego podbrzusza, więc jeżeli tam czujecie jakieś kłucie, to tym bardziej udajcie się na USG wątroby i zróbcie sobie badania krwi ASPAT, ALAT jeszcze raz przypominam. No dobra, teraz zapraszam wszystkich na film o jelitach, bardzo podobny do tego, tylko będzie bardziej dotyczył jelit. Mega istotny, koniecznie sprawdź.